Siema, z tej strony Dawid i witam wszystkich bardzo serdecznie w moim już powiększonym gołębniku. Słuchajcie, trochę to zajęło. Trochę nam to zajęło, bowiem dwa dni. Dwa, dwa chyba, no dokładnie dwa dni. W jeden dzień, słuchajcie, powiększyliśmy to, e, po-, powiększyliśmy gołębnik. A wczoraj pozbija, pozbijałem z tatą, e, półki. Tutaj ogólnie będą jeszcze, jeszcze siodełka na tych słupach. Więc teraz tutaj z tej jednej półki mam mie-, miejsce na dwadzieścia gniazd. Także jest to, jest, jest to dużo. Plus jeszcze tamte gniazda. Gołębie, słuchajcie, wczoraj tak, takie przestraszone, przestraszone były, że masakra. Jak wczoraj tutaj zbijaliśmy, bo jak, wnosi, jak tutaj to wnosiliśmy, to były same po prostu, wiecie, same y, rzędy porobione po prostu i nie było y, przegródek ani y, tego zasłonięcia, więc to nam to trochę zajęło, pozbijanie tego wszystkiego. Aż do góry, do góry trzeba, trzeba uszczelnić, ale to tam na razie się nie pali, gdzieś tak w tygodniu y, to się zrobi. Dzisiaj jest, słuchajcie, niedziela. Już zauważyłem, że mi gołębie, y, które dostałem, mi powychodziły z, z celi. Y, zobaczcie, tutaj tego nie ma. Y, tej, tej celi, no to cela raczej nie było. Po prostu ja to zniszczyłem i zostało tylko to. Więc no tutaj już raczej będzie. Kurde. To jest ten gołąb, co dostałem i ten też tak samo. To, to są dwa gołębie, to jest parka gołębi, które dostałem. Dostałem? Aha, bo ja je wypuściłem. Teraz mi się przypomniało. I tutaj jest, tutaj była siateczka i tam już strasznie przeszkadzało. I tą siateczkę po prostu wczoraj ym, usunąłem. I po prostu jest tutaj sama miseczka. Więc teraz tylko czekać, aż, aż gołębie tutaj porobią gniazda. A tu jeszcze są. To jest na razie, wiecie, miejsce na dwadzieścia gniazd.
Tutaj jak wchodziłem, to właśnie widziałem, że już niektóre gołębie sobie powsiadały do, do tych, tej półki. Yy, także no jest to fajny gołębnik. Teraz fajnie, fajnie go zrobiliśmy. Podoba mi się. Ale jeszcze tutaj będą zmiany. Na pewno. W przyszłości to będzie trochę do przodu przes- przesunięte, bo to jest za blisko drzwi po prostu. Więc jeśli coś tutaj trochę pozmienia, jak mówię, tutaj będą siodełka na tych słupach. Jeżeli chodzi o tę karmę, jaką im dałem, yy, samo jedzenie wyjadły, został im sam grit, bo ja im wsypałem po prostu grit razem z karmą. Więc zaraz im wleję wodę. Mam tutaj poczyszczone, posprzątane, yy, poczyszczone w sumie, umyte poidła, może tak. Ym, zauważyłem, słuchajcie, że większość tych gołębi będzie miała takie mega wielkie dzioby z tych siwych. Na przykład ten, co tam jest, będzie miał fajny, fajny dziób. Ale ten już ma gołąb, ten karpiaty. Jak akurat dostałem. Yy... Coś jeszcze miałem powiedzieć, ale nie wiem co. I aha, aha, dobra. Tutaj, słuchajcie, pozbierałem to, te y, miski. Tutaj i tutaj. Dlatego, że one po prostu tam sobie same zrobią, zrobią gniazda, nie? A tutaj lepiej w tych półkach, żeby były miski. Miski też ogólnie muszę dokupić. Yy, to jest też priorytet. Więc co? Muszę im, słuchajcie, nalać wody. Tylko nie wiem, czy to zrobić teraz, czy po prostu zrobię przerwę. Dobra, wleję im teraz tej wody. Już jest, słuchajcie, ukurzony karmik. Yy, poidło, Boże. No karmik też jest pobrudzony. Dobra, słuchajcie, zrobię cięcie. Dobra, słuchajcie, jest już, jest już zdjęty. Więc nie wiem, czy mi się uda nalać wody, czy po prostu zrobię cięcie. Albo gdzieś bym y, telefon położył. Dobra, zrobię cięcie. Dobra, słuchajcie, już im dałem wody.
To jeszcze mam do powiedzenia. Jak już wcześniej mówiłem, chciałbym już mieć te młode, bo już widzę, yy, widzę, że u niek- niektórzy hodowcy już po prostu młode mają. I też bym po prostu chciał mieć te młode. To ja wcześniej tego nie zauważyłem, ale tutaj mam dość ładne te gołębie, te młode. Wcześniej tego nie zauważyłem jakoś. Gołębie, słuchajcie, chcą, chcą już wylecieć na dwór. Ale myślę, że przez jakieś dwa trzy dni na razie nie będą latały, po prostu je później wypuszczę. No i tak na razie, yy, yy, na razie. Dzisiaj by już nie, nie latały, bo pada deszcz. Nie chcę na deszcz gołębi wypuszczać. I jeszcze jedzenie muszę dać gołębiom. Właśnie, to jest też zaraz muszę zrobić. Dobra, słuchajcie, zrobię cięcie jeszcze i dam gołębiom jedzenie. Dobra, słuchajcie, tutaj zauważyłem, że tu jednak będzie parka, tylko pytanie, czy... Bo się gołębie całowały, pytanie, czy obydwa mają obrączki. Mają obrączki, spoko. Czy nie będzie problemu. Dobra, słuchajcie, ja sobie jedzenie dam poza odcinkiem. Także w tym odcinku to było wszystko, także ja się z wami żegnam, także cześć.